My też gramy dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Pod takim hasłem reprezentacja Śląska Oldbojów zmierzyła się z trenerami śląskich drużyn. Obie drużyny zagrały wraz z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy na Stadionie Śląskim. Znane piłkarskie nazwiska przyciągnęły tłumy. Podczas spotkania wolontariusze zbierali pieniądze na zakup specjalistycznego sprzętu dla oddziałów dziecięcej medycyny ratunkowej oraz na godną opiekę seniorów.
Myślę, że nazwiska przyciągają. Trener Waldemar Fornalik, który zapowiadał, że będzie prowadził drużynę śląskich trenerów, myślę, przyciągnął spore grono kibiców. No ale pozostałe nazwiska także są, jak to się mówi, z wyższej półki.
Gwiazd piłki nożnej chętnych wspomóc fundację nie zabrakło. W drużynie szkoleniowców pod okiem Waldemara Fornalika, byłego selekcjonera polskiej reprezentacji, zagrał Jan Kocjan, niegdyś trener czeskiej kadry narodowej. Na boisku wsparli go m.in. Dariusz Gęsior, Jacek Trzeciak, Jan Woś i Adam Nocoń. W zespole rywali zagrały takie sławy jak Jan Furtok, Radosław Gilewicz, Mariusz Śrutwa czy Mirosław Mosór.
Spotkania Śląskich Oldbojów i świetna bramka kolejna zdobyta przez Radosława Gilewicza. Trzecia w tym meczu, a czwarta już dla zespołu Śląskich Oldbojów.
Fajna sprawa, bo ja powiem szczerze, że łatwiej mi wymienić zawodników, którzy uczestniczą w dzisiejszym spotkaniu, niż aktualnie, którzy grają w naszych ekstraklasowych czy też generalnie ligowych rozgrywkach. Także sama przyjemność, ja kiedyś tym zawodnikom kibicowałem z całego serca, dzisiaj mogę jeszcze z nimi nawet wspólnie się pobawić na tym boisku.
Piękna, charytatywna rzecz. Widać, że wszyscy się dobrze bawią. Dużo kibiców. Fajna sprawa. No wynik trochę się nie układa po naszej myśli, ale jest jeszcze druga połowa, dopóki piłka w grze, jak to mówił pan Kazimierz, także jeszcze się nie poddajemy.
Warunki do gry są fajne, trochę wieje, ale nie przeszkadza i fajna zabawa po prostu.
Może nie na dzień dzisiejszy, ale kiedyś coś potrafiliśmy w piłce, to czasami nam się udaje i myślę, że dzisiaj mimo tej pogody, która niestety nie jest tak fajna jak wczoraj, kilka dni wcześniej, można być zadowolonym, że kilka ciekawych akcji na tym boisku pokazaliśmy.
Hasło 22 finału na ratunek towarzyszyło sportowcom grającym dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Nie odmawia się, a wręcz czeka się z utęsknieniem na ten mecz, bo nie ukrywam, że mam tą przyjemność już któryś raz z rzędu prowadzić mecze Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. No i to są świetne imprezy i cieszę się, że dzisiaj tyle osób dopisało, także gramy przy pełnych trybunach, no cóż więcej oczekiwać.
Spojrzenie na żywo na takie wydarzenie to jest coś niepowtarzalnego. Nie da się tego zobaczyć w internecie ani w telewizji.
Idea jest szczytna. Najważniejsze jest to, aby zebrać pieniądze dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Nasi wolontariusze, bo sztab na Stadionie Śląskim został zarejestrowany oficjalnie po raz pierwszy, zbierają podczas całego meczu pieniądze, no i z tego jesteśmy zadowoleni.
W jednym miejscu tyle nazwisk, tylu trenerów, tyle osobistości, to naprawdę to jest przyjemność i oby Owsiak grał do końca świata i jeszcze jeden dzień dłużej.
Mecz zakończył się wynikiem 7-2 dla reprezentacji śląskich oldbojów.
Jacek Trzeciak w polu karnym. Ja, ładne to było.